Poczta Polska ma w najbliższym czasie wziąć ogromny udział w wyborach prezydenckich. Według planu PiS mają być one przeprowadzone w trybie korespondencyjnym, co wymaga odpowiedniego przygotowania, a do tego potrzebne są dane od gmin. Jak alarmują eksperci, sposób, w jaki instytucja poczty chce uzyskać dane, jest niezgodny z konstytucją. Poczta Polska zażądała od gmin spisu 30 milionów wyborców. Eksperci Państwowej Komisji Wyborczej ostrzegają, że instytucja nie ma podstawy prawnej, a może nawet być uznana za przestępstwo. Jak zauważył Wojciech Klicki, ekspert Fundacji Panoptykon, tych działań nie da się obronić przed prawem konstytucyjnym. Samorządy, aby zapewnić poufność danych, nie powinny ich wysyłać bez odpowiedniego zabezpieczenia, ale kwestia i tak budzi wiele wątpliwości. Źródło: Rzeczpospolita.